Cześć, witam was bardzo serdecznie, to będzie gameplay z League of Legends kolejny. Oczywiście cały meczyk. Przyciszymy sobie giereczkę na 40. No i słuchajcie, są już nowe itemy, są już te wszystkie zmiany w smokach. I sobie potestujemy to. Oczywiście od razu rankeda. Nie będę żadnych normali testował. <laughs> Być może nagram jeszcze z innych postaci gierki, żeby zobaczyć ogólnie, jak te itemy się sprawują na innych postaciach, bo na Fizzie chcę zobaczyć głównie. Jeśli chodzi o zmiany w runkach, w masterkach się nic nie zmieniło. Jeśli chodzi o zmiany w runkach, to... O, są ikonki takie. To nie ma CDR-u już w runach całkowicie, bo nie opłaca się to. Jakbyście patrzyli sobie na itemki, te nowe, to i Zonia daje teraz cooldown reduction i widzicie, macie Zonię, daje CDR-ki, łatwiej będzie na Magic dać. Tak samo daje nam CDR-y ten Protobelt, który będę chciał zbudować na Fizzie, bo z tych Hextech itemów ogólnie najlepiej wygląda ten Protobelt. Moglibyście budować tego, który tam daje wam sustain na HP, jak dostajecie damage, tylko że Fizz nie polega na dłuższych walkach, Fizz polega na krótkich, tak zwanych skirmeczach. Także ten Protobelt, który dashuje nas, jest bardzo ok. I to nie jest po to, żeby dashować się, bardziej to jest po to, ażeby zadać damage, ponieważ ten Protobelt bije coś, znaczy Boże, ten Protobelt po prostu bije niezły damage. Mamy na linii Katarinę. To jest wysokie elo dość, może ona mainować tą postać, także może lepiej się nie wyrąbmy, albo niech ona się może wyrąbie, to by było lepsze trochę. Odejdź, Mendo. Spróbuję sobie Thunderlorda na nią proknąć, o właśnie. A ona też proknęła. No i straciłem więcej HP. <laughs> Ma drugi. Jak ktoś ma drugi i wy macie pierwszy, to polecam pod wieżę. Naprawdę polecam pod wieżę. Jestem ciekaw, jakie itemy w ogóle zbuduje ta Katarina, nie? Bo teraz jakieś nowe może itemki zbudować chyba. Też pewnie ta gra będzie failem wielkim, bo być może okazać się, że o, Protobelt będzie słaby, nie? Albo coś takiego. I co wtedy? Wtedy mam przekichane trochę, nie? Na Katarinę będę maksować W i dużo osób tam widziałem, że nie lubi W maksowania, ale no ogólnie W jest bardzo, bardzo dobre. Okej, zginęło. Albo i nie. What? No nie zginęła. No cóż, co się stało, to się nie odstanie. Ona sobie po prostu tam uciekła nam.
A, było blisko, dostałem SMS. Było bardzo blisko. Cholera. Myślałem, że zginie. Bo już palił się Ignite na niej i się skończył. Akurat kiedy flashnąłem i użyłem Basica z potką. To mi prawdopodobnie przegrało linię. O kurwa. Ty, no patrzcie. Teraz nie wiem, czy maksować te W czy E. Wiecie co, zmaksuję to E. Pewnie mi to przegra linię, ale chcę po prostu zobaczyć, czy uda mi się wygrać na Katarinę, maksując E. Heh. Pewnie nie. Okej. No skopałem to. Byłem pewien, że umrze. Top lane. Zginie ten Trundle. No i mamy tego dragona. Pierwszy nam się wylosował, to jest chyba powietrze dragon, tak? On daje out of combat movement speeda. Może być ciekawie. No i patrzcie, mamy te nowe itemy w ogóle, nie? Zrobimy sobie dwa Dorany, żeby mieć sustain większy. Bo jako jedyne Dorany zachowały base mana regen chyba z tych itemów. Nie wiem, czy tam jakiś inny item to ma. Ten nie ma. Chyba Atins jeszcze ma. Nie chcę mi się już sprawdzać. Także mamy Dorana, który da nam mana regen po prostu na linii. I myślę nad tym, żeby zbudować pierwszego Abyssala znowu. Teraz daję CDR-a jeszcze, nie? Na Katarinę może być dobry. A w ogóle nie ma Katarina, ona może być na bocie, nie? A oni zabiją raczej. Albo i nie. O, idzie Lee Sin. Życie? Przykrzymy mu życie, położymy mu warda. Lee Sin miał blue buffa. A, bo teraz te timery są na mapie, także to czy tam Lee Sin miał blue buffa, to nie ma znaczenia. Znowu SMS. A myślę, że Kindred tam będzie potrzebować zaraz pomocy. O, dostała z Basica i z tego. No i widzicie, Kindred potrzebuje pomocy, tak jak mówiłem. No i raczej nic się nie stanie tutaj. O! Agresor! No ja tu nic nie zrobię. Nie no, agresywnie zagrała ta Kindred niepotrzebnie wcale. Po co tam poszła? Zgridowała na staka. No chodź. Ja, widzieliście? Warda położyła. Dlatego się nie maksuje E przeciwko Katarinie. Co mi ping? Wow, what the fuck? Trzy osoby. E przeciwko właśnie Katarinie się nie maksuje. I tam zginął nasz koleżka. O, jakiegoś laga chyba miałem, nie? Tak to wyglądało. No tak jak mówię, to są zmiany w presezonie. Zmiany po prostu w mid-sezonie, tak jak to nazwali. I no, tutaj będą ludzie grali słabo, bo nie wiedzą, co się dzieje.
Zraszowałbym ten Hextech item. Ciekawe, co się stało. Mam nadzieję, że to mi nie będzie kosztować gierki. Bo ten Abyssal wygląda nieźle, nie? 10 tego. No co to jest za postać? Przestań mi sztylecikami rzucać. Wredna małpa. Wiecie co, mogę ją zabić? Spróbujemy, nie? Spróbujemy. Zrobimy ulti. Trafimy ulti, to wygramy tą walkę raczej. A, patrzcie. Skoczyła. Małpa. O, no, widzicie? Jakby poszła prosto. <laughs> To bym ją trafił. Ale to Lee Sin tak czy siak jest. Nie poszła prosto. No to jest właśnie to z tą rybą Fizza, że no, jest dość ciężko trafić. To jest strasznie wolny pocisk. I jak ktoś jest szybki, a ona ma buty ulepszone, co ciekawe, to no ciężko będzie wam trafić taką osobę. No Jezus, ale to jest denerwujące, widzicie to? A ta ginie cały czas, no. Albo i nie. O, lol. Ej, ale to było dobre, nie? Ha. Tak myślicie, zabiję ją tak na combo? Bez ulti? Chyba nie. Bez ulti. Oczywiście musiał być fail na ulti, no bo jak inaczej. Ty, no patrzcie. Zginę. Ale słaby jestem, masakra. <laughs> Zabiłem ją. Zrobiliśmy Drake'a, tego Out of Combat i następny będzie ognisty. To był mój błąd, bo nie poczekałem, aż ona zengage'uje. Nie mogę engage'ować na nią, jak nie mam ulti, to jest bez sensu. LOL, zabił go sam, ciekawe, nie? Nie mogę engage'ować bez mojego ulti. Hextech item. Kurde, kusi mnie strasznie. Strasznie mnie to kusi, ale ja nie. <clears throat> Zagramy defensywnie. Nie będziemy się tu hextechować. Zrobimy sobie Abyssala, potem sobie zrobimy... Zrobimy sobie Abyssala, potem sobie zrobimy chyba Lich Bane'a. Potem tego... No kurde, muszę mieć Zonię, nie? Muszę mieć Zonię tutaj. A nie, dobra. Zrobimy Abyssala i Protobelta od razu. Jolo. Spróbujemy ją zabić też. No i patrzcie, jak jestem gównem. To idzie na YouTube'a. To musi iść na YouTube'a. Ona wszystkiego unika sobie. A tego nawet nie musiała unikać. Po prostu spieprzyłem rybę, o. A ona używa ulti i trafia, bo to jest ulti no skillowe totalnie, nie? Jeszcze mam nieogarnięte cooldowny na moim Q i nie mogę się cofnąć do minionków. Drugie ulti nietrafione. O, załamany jestem. A, może dlatego, że świeżo po patchu to jest gierka. Totalnie, totalnie świeżo.
W sensie, że rano jeszcze, nie? W ogóle pierwsza gra moja dzisiaj. Zawsze pierwsza gra, nigdy ryby nie trafią. Ale patrzcie, no nie trafiłem tej ryby. Ale to nie ma większego znaczenia, bo to nie trafiłem na linii. Gdybym nie trafił, no spieprzaj stąd, to jest Katarina, halo. Gdybym nie trafił w teamfighcie, to by było gorzej. A jak nie trafiłem na linii, to co, kogo tam obchodzi, to nie zginąłem, także no, whatever. Tylko się zbłaźniłem przed kamerką, nie? Bo raczej tutaj w grze tego... No i znowu skoczyła do warda. Ja nie rozumiem, o co chodzi z tymi wardami, nie? <laughs> Ona ma zawsze tego warda przy sobie. Na każde moje E. To jest śmieszne. Wydaje mi się, że ona mainuje Katarinę. Nikt nie wyciąga Katariny bez chorego umysłu. No patrzcie, jak skacze małpa. No ale ona mnie nie może już zabić. Mam tego. Mam Magic Resista. Hech. No i mógłbym włączyć normala, nie? I pokazać wam, jak robię 20-0. Albo coś takiego, tylko po co? Mogę wam pokazać gierkę na high elo, w której gram pierwszy raz z nowymi zmianami, hech. I prawdopodobnie to przegram przez to właśnie. <laughs> I znowu! Nie, czemu to robisz? Kindred jest słabsza niż wcześniej. Nie ma takiego pressure'u jak wcześniej właśnie. Taki Lee Sin, no, wykopie z ulti i pozdro 600. Nie zrobi za dużo, powiem tak. No i mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, tak, no, tu jest Darius. Że mnie dobrze słychać, tak jak ostatnio właśnie. Mówiłem, że mnie słabo słychać, być może. A mnie było dobrze słychać, no i widzicie. No co ty robisz? Halo, nie puszuj mi linii. No i teraz bym się wbił w nią, nie? Znowu nie trafiłbym ulti, tak czy siak. Ale tutaj może być Darius. O, trafiłem! Patrzcie! O, nie no! What? Co ty robisz? Jaki typ? Widzieliście to? Widzieliście to? To jest Żyd! Jezus Maria, ten ziomek się najebał. Kolo! Co ty robisz, przyjacielu złoty? O, bardzo dobrze, że zginęła. Bardzo dobrze. Nie, no to był cios poniżej pasa w moją <clears throat> midlanerową godność. Użyłem Ignite'a na tego killa. Nie powinna go kraść. Jeszcze tak w takim... Ach. Wiem, że więcej golda dla teamu, ale no ludzie. KS-ik wleciał, no KS-ik. Jak na brązie. Zabijemy go? Krowa? Nie. Okej. Cofniemy się do bazy. Oby tu nie było warda, please. Nie ma, dobra. Jakby był ward... Co? No dobra. To by mi miniony atakowały.
100 golda. No i co, sprzedać do rana? Nie, nie będę sprzedawał do rana. To jest pułapka. Zmniejszyli cooldowna na tym dziadzie niebieskim. Zobaczymy, co to będzie. Ej, właśnie, bo Katarina poszła sobie. O, idzie tutaj. Dobra. Troll się wyrąbał. Ty, ale fajnie to wyglądało, nie? Tak. Ej, a jak... Nie, dobra, nie ucieknie. Nie wiem, czemu się tam zatrzymał na chwilę. Fucking ech. No. Whatever, ziomeczku, whatever, dostała killa. Jakby moja linia nie była zbyt łatwa already, nie? Bijemy się z nią? Ej, co jest? Halo, no, wytyf. Może ją zabiję, nie? Dobra. Zginęła, na szczęście. A nie wiem, gdzie jest Lee Sin, więc... O kurde, tu jest ten duszek. I trafił mnie. No. O, nie uciekłbym raczej. Znaczy mógłbym się zabić o wieżę. Ale nie wiedziałem, gdzie dokładnie jest Lee Sin. Wydawało mi się, że widziałem go tutaj. Cokolwiek. No idzie Darius tutaj. Oni go pewnie nie widzą. O, nie widzą go. No i obaj zginęli. Co? Albo tylko jeden zginął. No bo on ma ten... Ale patrzcie, ile ten dragon daje w ogóle, nie? I jak on zapieprzył szybko. Patrzcie. Czekajcie. Pokażę wam. Tylko zobaczymy tę walkę jeszcze. Tu tepek idzie. Nice. Tylko może być Katarina gdzieś tutaj. A dam im ping, żeby pamiętali o tym. O! Ten Lee Sin coś tak pyka sobie ładnie. No, itemki, coś tam. Katarina buduje Hextecha tego z piorunem. No, to będzie ciężkie do uniknięcia, bo to jest instant. W ogóle się tego nie da uniknąć, by the way. Może być grubo. Dobra, tu jest Lee Sin. Lee Sina możemy zabić z zemsty. Ach, ty mendo. Jakbym widział go, nie? Uuu, nie! Please. No nie, widzicie to? Czy wy to widzicie? Bardziej pedalskich postaci nie masz w Lidze Legend. Dobra, nie żyjesz. Commitment. Musi zginąć. Nie ma opcji. To już on mnie za bardzo już zdenerwował w tym momencie. Za bardzo zaczął skakać i tak dalej. Ale to jest worth it, bo mój team zrobił Drake'a, także ho, ho, zajebiście. I kolejny smok będzie chyba wodny. To wygląda jak kutas zgięty, ale <clears throat> nie jestem pewien. Być może to być chmurka jakaś.
Dobra, mamy to. Możemy zrobić Lich Bane'a. Czy on się flash? To teraz pytanie. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Patrzcie, zrobimy buty na przebicie odporności. Wiecie czemu? O, ale ładnie zestrzelił go, nie? Zrobimy takie butki, ponieważ butki w ogóle się już nie opłaca budować. Tych CDR. Bo tyle CDR jest w itemach. Masakra. Wszystkie itemy dają CDR-a, patrzcie. Ten item daje, ten item daje. Ło, wszystkie itemy dają. Mieliśmy zbudować Protobelta, także zbudujemy go teraz. Pyk. Drugi item. A, Katarina tu idzie i idzie... No właśnie, zginę. Cholera. Czemu ona zginęła? Jakoś tak... O, patrzcie, ładnie wbije mi damage'a. A to dlatego, że Thunderlord szedł, a nie dlatego, że jakoś tam dipsy bije dużo. No zobaczymy. Jestem ciekaw, jak to zadziała na tej Katarinie, nie? Czy mnie walnie za milion, czy co? O nie, oni zrobili Heralda. Ten Herald trwa 20 minut, rozumiecie to? 20 minut Herald. Piękne po prostu. Masakra, nie? Przecież ona będzie... Znaczy, ten, kto ma tego Heralda, to będzie tak młócił. Chyba. Nie wiem, nie widziałem go jeszcze w akcji, ale wydaje mi się, że będzie młócił. Patrzcie. On ma ten Corruption Stacki. Te Corruption Stacki. <clears throat> No biłbym się z tym Lee Sinem, gdyby nie było tu Brauma, powiem wam tak. Ej, oni mogą mnie zabić chyba, nie? Jak mnie sflankuje. Okej, cofnę się. Spróbuję tego Dariusa zabić z tymi stakami, ale to jest dziwne, lol. 20 minut buff. To musi być broken. Tylko jak on mnie odetnie w tym miejscu. Ty no. Help. A tu jest Lee Sin. Ej, no wytyfy. Dobra, zginie. Nice, dostaliśmy wszyscy te. Ej, patrzcie, nie, on to zabrał z Q! Nie, no wytyfy. <laughs> Z Q to zabrał. <laughs> Lol. Dobra, chodźcie na mida wszyscy. Znaczy w sumie nie wiem teraz, jak to jest, bo te towery są słabsze, znaczy, boże, słabsze, mocniejsze są. Kiedyś były takie słabe. Właściwie to kilka godzin temu. A teraz są mocne strasznie. No i patrzcie, mamy... O Boże, co tam się dzieje? Ja w ogóle nie patrzę na mapę, bo jak gadam, to ciężko mi się skupić trochę. I też dużo błędów popełniam, bo jak sobie gram tak po prostu na chillaucie, to znacznie lepiej mi idzie. Ale to kwestia przyzwyczajenia moim zdaniem, bo... No raczej tak. Dobra. Mamy Infernal Dragona, który nam zwiększa AP i AD o 8%. I mamy...
A. Dobra, nie chcę tu się wbijać, bo to jest Darius. Położymy warda. W ogóle fajny ten ward jest, nie? Animację ma fajną, ten project. Dostałem go z skrzynki. O, dobra. Spieprzył kopniaka trochę. Ziomeczek. I bardzo dobrze. O, właśnie, wracając do tych smoków. Miałem zobaczyć, jak ten out of combat wygląda movement speed, nie? I patrzcie, mam 407. Mam 407. I to jest chyba to, nie? To 15 plus. A tu będą ludzie wszyscy. Nie, nie wbijajmy. Jeszcze raz dograją albo coś takiego i co będzie wtedy? Za niedługo Protobelt. 2000 tylko kosztuje, to jest strasznie mało. Jak na taki itemek, nie? To mi się wydaje. O. Ulti Dravena. Nie chcę więcej damage'a od wież przyjmować. No te wieże teraz są bardzo, bardzo mocne. Bo jak wiecie o tych zmianach, to te wieże ogólnie, jak naładują sobie 4 już ataki, tam ten damage taki duży, no to ona bije potem tyle samo, jak zresetuje się. Nie wiem, jak to jest w przypadku Fizza, ale wydaje mi się, że jak zrobimy E, to będzie nam dalej bić ten sam damage, co pod koniec tego, ale zrobiliśmy wieżę. Ej, te wieże nie są jakieś twarde, nie? Tak padła szybko ta wieża. GG report Draven. Jak można brata reportować? Halo. Co, zabijemy ją? Nie no, ja chcę tu farmę. To jest smutna zmiana, że Abyssal nie redukuje tego. Daj mi te dwa klipki, ziomeczku. O, i ona znowu ginie. To Kindred strasznie agresywnie gra, niepotrzebnie właściwie. Ja nic nie zrobię tutaj. A, dobra, przeżyła. O, mogłem rzucić ulti, ale no, wiecie. Greed. Okej, stąd uciekniemy raczej. O, stepek poszedł. Możemy rzucić ulti, patrzcie. I cofniemy się, bo to jest śmierć. Stuprocentowa. O, trzeba blokować Jhina, żeby nie zabili go. Bo on sobie strzela tutaj, nie? Mamy dość dobrą taktyczną pozycję. Jeśli flash na tego Lee Sina, to powinien być martwy, nie? Okej. Dostał Ignite'a. To jest Lee Sin. Jeśli flashnę, to nie będzie miał jak w ogóle zareagować, nie? Ej, on miał Hexdrinkera! Lol.
Hex Drinker go uratował. A widzicie, jakbym go zabił, to bym uciekł. Ale miał Hex Drinkera. Dobra, ale nieważne, mamy Protobelta. To będzie dobre. Mam nadzieję. No i patrzcie, pokazał się ten buff tutaj. Teraz się pokazują te buffy same. I to jest... Dżungla jest strasznie uproszczona. Znaczy dla mnie to niewiele zmienia, wiecie, no. I tak o te buffy pewnie by walczyli, bo są teraz tak mocne, że masakra, ale no teraz dla wszystkich pokazane są te timery, także to jest smutniejsze. Patrzcie, mamy drugiego... A nie, to nie jest drugi ten. Mamy tego smoka, co daje manę i hapce. Fajnie. Sprzedamy potiona i kupimy już Lichbane'a komponenty jakieś. I jak zaczynacie Lichbane'a, to lepiej robić tego duszka. Ale ja sobie zrobię od razu mieczyk, bo nie wiem, czuję, że zabiję dużo osób zaraz. <clears throat> Ogólnie gra idzie ok. Lepiej niż ta, co ostatnio nagrałem, bo ta ostatnia była na Ahri, wiecie, Ahri jest takim pół lane bully, pół nie do zabicia. Wow. Ej, widzieliście to? Była ikonka i nie było tego buffa. Ciekawe. Taki lane bully, nie do zabicia, takie rzeczy. Katariny nie ma. Okej, mamy blue buffa i możemy wypróbować Protobelta. Spróbujemy zrobić takie combo, że zrobimy QW, Protobelt i ult, nie? Albo ogólnie. Takie podobne rzeczy. Złapiemy go, złapiemy go. Protobelt! A, <laughs> widzieliście? Protobelta zabiłem. <laughs> Zajebioza. Ej, poddali się, GG. No nie, nie wytestowałem wszystkiego. O. Dobra, tak czy siak wrzucę to, <laughs> żeby po prostu było jako gameplay jakiś, a nagram jeszcze z innych postaci po prostu filmiki typu na jakiś tam Veigar, jakiś tam Malzahar, takie postacie chcę wytestować. Dzięki za obejrzenie tego. Jeśli chcecie build na Fizza cały, jaki mniej więcej ja myślę, że jest dobry, no to robicie po prostu to, co ja teraz zrobiłem. Jeśli gracie na AP postać, to robicie Abyssala i tam dokładacie sobie tego Hextecha, bo jest naprawdę niezły. Widzieliście, jaki damage wycisnąłem w tego Dravena? Chyba z 300 HP mu zabrałem. Robicie sobie też Zonię, możecie budki już właśnie zastąpić na ten na penę, będziecie mieć więcej znacznie damage'a. Moim zdaniem ogólnie jak zbudujecie właśnie Zonia, Lichbane, Protobelt, budki na przebicie, Abyssal, jeśli mają AP w teamie, jeśli nie, to nawet dalej to jest ok, bo to zmniejsza Magic Resisty, nie?
I tam jakiś Void Staff, coś takiego. Macie te itemy. To jest taki typowy chyba build. Mi się wydaje, że Rabadon też by był ok, bo jeśli macie Rabadona, to z tymi smokami, jeśli macie te smoki też zebrane, to z tymi smokami i na przykład z tymi wszystkimi blue buffami, które teraz zwiększają procentowo AP, to może być naprawdę, naprawdę niezłe. I oczywiście z runek wywalamy sobie CDR-y. Te, co teraz w tej grze mam, raczej będą już na każdy matchup, oprócz matchupów przeciwko AD postaciom, z tym, że nie zobaczymy raczej AD postaci na midzie żadnych, bo Z będzie banowany w każdej grze. <laughs> Przez zmiany na QSS-a, ale to jest całkiem inny już jakby temat do rozmów. No i słuchajcie, ta gierka poszła dość ładnie. Dwa ulty zmisowane na początku, ale myślę, że wyszło nieźle. Także jeszcze raz dzięki za obejrzenie. Na pewno będzie więcej magów przedstawionych przeze mnie. I na razie.